Siemanko gołąbeczki, szósta trzydzieści. Jadę tylko po ziarno na targ do Wyszkowa. U nas dopiero zaczyna coś siąpić. Wczoraj tu się coś działo, ale nie nagrywałem, mówię codziennie nagrywać to. Nie, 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 nie. O, brama otwarta. Jadę szybko. Mam nadzieję, że będzie jęczmień. Słuchaj, ta, bo zapomnę. Jak nagrywałem te perłowe, jak je wsadzałem do klatki, to mówię, jakby kota wrzucił, co nie? A wczoraj przyjechałem z roboty. Nie wiem, wczoraj byłem jakoś wcześniej, o trzynastej chyba. No i oczywiście w górę. Ganiam te gołębie, ganiam. Tu zaraz Darek spędził, tu zaraz Tadeusz też spędził. Tadeuszowi ciemnego złapałem, to wam pokażę, bardzo piękny ciemny. Na składzie prosty taki dziób ma. Ale wracając do tematu. Dwa na białym ogonie perłowe, które były w klatce. Jeden chodził chyba z pół godziny, a drugi dopiero wieczorem przyszedł. Chodziły jak obce, przestraszony po, tej, po tym wsadzeniu do klatki. Ja ich do ręki w ogóle nie biorę, a co mówić jeszcze do klatki. Takie były przerażone. Żałobnik perłowy, tylko że jego to nie brałem w ogóle do, do klatki żadnej. Bo to, to, ten to jest w ogóle całkiem ma swój świat. Latał, kurde, też z pół godziny. <laughs> Jak obce, bały się w ogóle usiąść, chodziły po drzewach, siadały, rozumiecie. Darek się nad, pod nimi, pod nie naganiał. No ale na wieczór ten jeden przyszedł. O Jezu, ile wędkarzy. Rzeka u nas, rzeka Bug wysycha, a na południu tragedia. Tak mi szkoda tych ludzi, mówię wam, że ja dzisiaj wchodzę, odpalam od razu telewizję, patrzę, co tam się dzieje, to jest Wrocław, Zdzisław, trzymaj się. Ale wczoraj mnie zdenerwowałeś strasznie. Bo masz takie swoje te komentarze, a czasami takie, takie głupoty gadasz o wojsku, że ty w wojsku byłeś, że schudłeś, bo ci jeść nie dawali, kurwa. Ja mogę sobie codziennie coś pysznego zrobić, coś pysznego zjeść. To nie są te czasy, co ty byłeś w wojsku, że was nie karmili. Najważniejsze, to znaczy najważniejsze. Jak to wam powiedzieć? Żeby schudnąć, to musisz sobie tu poukładać, a nie, że masz jedzenie, czy nie masz jedzenia w sumie. No ja swoją, niech to będzie już dieta, prowadzę tak, że od października nie jem pieczywa. I to był pierwszy krok. I mówię, jak ja to zrobię? W ogóle tego się nie da. Jak to pieczywo? Przecież ja codziennie po pięć, po sześć bułeczek do, do roboty, kanapeczki, chlebek, chlebek do jajeczniczki, chlebek do tego. Mówię, przecież to się nie da bez chleba żyć. A jednak się da. Marcheweczką się da. <laughs> I smacznie się da.
A później od nowego roku czwartki, post. Ostatni mój post teraz w czwartek trwał trzydzieści sześć godzin, sobie wyobraźcie. Piłem tylko wodę i czarną kawę, którą kocham i nigdy jej w życiu nie opuszczę. I dzisiaj ważę dziewięćdziesiąt pięć i dwa w sobotę, a wczoraj ważyłem dziewięćdziesiąt pięć i cztery po tym poście całym. Także i to jest właśnie takie najbardziej miarodajne, jak właśnie nie jem w ten czwartek nic i wtedy przeskakuje ta, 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 ta waga, tak normalnie pokazuje, tak, bo to jest cały tydzień, cały tydzień walki tak naprawdę takiej, dobra, godzina szesnasta, już nie jem, albo zjadłem to niedobrego, to już potem nie jem, ale nie jestem głodny przede wszystkim. I tyle, ale tyle o mojej diecie, nie będę już głupot gadał. Jesteśmy już prawie na targu w Wyszkowie. Pozdrawiam. Targ duży, ludzi dużo, ale ja nie nagrywam, bo bardzo brzydkie gołębie. Bardzo brzydkie gołębie dzisiaj są.
Bardzo, bardzo brzydka pogoda i pogoda.
Fu! <laughs> Fu! Pogoda, fu, gołębie, fu.
Jaka pogoda?
No, tak jak mówię, nic na targu nie było ciekawego, żeby nagrać. I się zastanawiam w ogóle, czy, czy wypuszczać? Mgła taka jest? Dobra, głodne są, to jakoś się je schowa. Zapędzi się. Jęczmień po trzy dychy, czyli po sto dwadzieścia, dobrze mówię? Za kilogram kupiłem jęczmienia. Jęczmieniu. Wylatujcie, chyba jeszcze chłopaki są na targu, to można ganiać. <laughs> Poszły w górę. Zamiatają jak diabeł ogonem. <laughs> No to takie kurde, mam tu jeszcze te niektóre jakieś takie kaleczne te gołębie. Ale ciężkie powietrze, bo aż normalnie szum idzie. Zobaczcie, jaka petarda. Mało nie jest ich mało. Ale to dzisiaj pierwsze i ostatnie ganianie. Dzisiaj jadę do Warszawy na koncert. Do Pałacu Kultury. Będziemy się kulturować. Z siostrzyczką moją. Pozdrawiam Iwonkę. A chłopaki jeszcze chyba w targu. Bogdan tam ganiał przed chwilą, widziałem. Wczoraj tu się działo, działo się troszkę działo, ale mi się nie chciało nagrywać. Mówię, nie będę nagrywał.
Żeby chociaż tak nisko latały jak teraz, ale w kupie, to by było już wielki sukces. A! Zobaczcie, co tu się dzieje. No kurwa, ręce opadają. Tata chlebem karmi. Wszystko jest kurwa. I nagle gołębie chorują. A on chce chlebem karmi. Bułeczką. Jakiś samochód z piskiem pojechał. Może z targu wracają. O. Pada deszcz cały czas, taka mrzawka. Już są mokre. Oto ten koroniaty, jasny. Zaczyna chodzić, ale łysy jest prawie. Dobrze, że tego jastrzębia nie ma. Nie wiem, czy ktoś, <clears throat> ktoś go nie ogarnął. Bo był natrętny strasznie. Nie chcą usiąść. <laughs> Ale są ciężkie. No ale już w kupie, w kupie, tu bliżej w kupie, chociaż ten czub się ciągnie do góry. O, ten żałobnik perłowy wczoraj chodził i chodził i chodził i chodził i chodził. Tam we mgle, o, w górze to mgła, to Darek by nie spędził. Jego by mogły zginąć. Bogdan spędził. Oj, jasny, może polecieć koroniaty do Bogdana. Ech. Nie, one dzisiaj to jakoś mają energię, mimo że tutaj nad budą, ale energię mają. I w kupie, najdłużej chyba w historii w tym roku. <laughs> O, Bogdan wywalił, zobaczcie. Wywalił parę sztuk. Tu latają.
Kurde. No teraz brzydko, brzydko. Dajcie, bo jastrząb jakiś przyjdzie, bo w górze to już o, giną w górze. W mem, we mgle, w chmurkach. Mój boczaty tam nad Bogdanem lata. Dobro, nam tą tego kija do ganiania, dobry, dobry. Ty, boczaty może zginąć, się tam za... zaleci. Idę tam to popatrzę.
Jezu, zobacz, jaka biedulka, ona sobie tutaj chlebek przyszła sobie. Tak, chleb, chlebek, tak, chlebek tutaj, tak. Andrzej chlebem chce gołębie nakarmić, tak?
O, jasny może zginąć, bo kurde go tam rzuciło strasznie. O Jezu, teraz one jeszcze go przetrąciły. Zaraz zobaczymy. Oj, po jasnym będzie. Najładniejszego jasnego Bogdan zaraz łapie. On już nie przyleci. Chociaż? O, chyba że go perłowy żałobnik przyprowadzi. Albo boczaty. Leci. Dawajcie go tutaj. No, koroniaty na pewno. Dawaj do domu, kurde, żałobnik cię przyprowadzi, gdzie ty go kurwa prowadzisz. Chodź tam, idzie. A nie, to wylot chyba, ale koroniaty. O, wylot tam nie szkoda. O, przyklepał. A, to wylot. Nie, to nie był najładniejszy. Uff. Posiadały. Dobra, wody trzeba im od razu dać, żeby się z kałuży nie napiły. No i po ganianiu. Pozdrawiam chłopaków z, z, z Wrocławia i okolic tam. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że, że was tam nie zaleje, bo tragedia jest naprawdę straszna. Aż mi normalnie wchodzi gęsia skórka. Widzicie? To jest tragedia taka, że nie możesz tego zatrzymać. No przykra sprawa, jak w dziewięćdziesiątym siódmym, ja to pamiętam w dziewięćdziesiątym siódmym te piosenki, te pokonamy fale, to tamto.
Po takim czasie powrót. No nie wiadomo skąd to się bierze takie coś. Ale co zrobimy? Trzymajcie się. O, jęczmień. Zobaczcie. Biorę w rękę. O, suchutki, suchutki. No, ale wystrzegać się tego. Wczoraj na robocie jeszcze byłem po robocie, dlatego też nie nagrywałem. Piasek woziłem do ludzi. Zasypywałem oczko. Umordowany strasznie. <laughs> O masz, to tam siedzi. Jasny? Jakiś jasny, pewnie mój się nie wyrobił. No i beczka prawie pełna. Nie było, chciałem sto pięćdziesiąt kilo, to by było pełno. Ale miał tylko sto dwadzieścia pięć, więc tyle brakuje. No i słonecznik po trzy złote, niezbyt klawy, ale suchy. Właśnie muszę im tłuszczu do tej diety dać, bo one jeżeją. O Jezu, zobaczcie ile jaskółek. Chyba się do odlotu zbierają. Kiedyś tu były jaskółki, tu był koń, tu była krowa. Na odwrót, tu był koń, tu była krowa. I tam był kiedyś koń. I jaskółki były we wszystkich. A teraz w kurniku brata są. Z tyłu. O, następny obcy przyszedł do niego. Czarny. Kruk. Oj, gołąb ich tam atakuje zaraz. Dzikus. Chyba mój jasny, zaraz się zbiera do lotu. Dawaj do domu. Nie ty, kurde, czarnuchu.
No i proso na podsypkę. dwadzieścia pięć kilo, pięć dych.
Busik ogarnięty, ziarno nasypane. Dzisiaj będę tutaj przy... na podwórku trochę sobie ogarnę, tylko żeby nie padało zaraz. A teraz idę jeść. Z targu wróciłem. Od kolegi habaliny nakupiłem. Dzisiaj będzie boczek. Główne danie. Boczuś. Już ostatnie takie posiedzenie. Zaraz październik. Jedzonko przygotowane. Sałatka. Kiełki z brokułów, pomidorek oczywiście. Boczek, nie ma dzisiaj żeberek i kiełbaski kawałek. Prosto z targu wszystko. No i oczywiście woda. Najpierw woda. I Tomek chudnie.
I oczywiście jak neandertalczyk. Wszystko łapkami jemy. A dzisiaj na targu <laughs> Gilo do mnie mówi: <laughs> wyglądam jak dzik. Ja mówię, właśnie tak chciałem wyglądać, zarośnięty. O. O, jak się polało. Pyszne. Jeszcze na wariatko, no po tym drzewie tu wchodzi sobie, na balkon. Tak? Halo? No, no. I balkonem sobie wchodzi i śpi razem ze mną w pokoju, bo ja zawsze mam balkon otwarty. Mordeczka moja, co moja mordeczka? No jedz sobie. No jedz, skórki kawałek masz. Miałem ogarniać, ale tu, tu musiałem podjechać, tu musiałem coś komuś pomóc, tu musiałem coś zrobić. Przyszły paczki dla gołębi. O, tam macie jeden produkt. Bardzo dobry. Do noska, jak mają katarek, można podawać. Yy, Krzyś, Krzysiek wprost gołębie, tam co, co nagrywa filmy. Yy, po prostu poleciłem mu to. A to drugi produkt, węgiel aktywny na karmę. Jak mają biegunkę, takie coś, bańka, jeden kilogram. Będziemy używać dla siebie i dla gołębi. Oj, ciężki dzień dzisiaj, panowie, będzie dla mnie. Ale jakoś się przeżyje. Trzymajcie się, pozdrawiam. I tyle. Deszcz pada, nie będziemy już ganiać. Cześć.